Teraz będzie operacja zakładania paska. To z tym paskiem to Ci troszkę tutaj pomogę, bo trzeba będzie to zrobić na dwie osoby, czyli ja będę musiał tutaj odciągnąć te talerze w sprzęgle i założymy tutaj pasek na razie po prawej stronie. To jest nowy pasek. To jest w ogóle, Liduś, tutaj pokaż na ten pasek. Pasek jest Bando, made in Japan, czyli nie chiński, tylko japoński. siedem osiem osiem na siedemnaście na dwadzieścia osiem, czyli pasek mamy tutaj jakiś bardzo dobry. I ten pasek sobie tutaj założymy w Twoim skuterze. On już się nam na pewno tak łatwo nie zerwie. Robimy tak. Zakładamy najpierw z tyłu, tak? I tutaj on nam normalnie nie sięga. Brakuje nam dosłownie odrobiny. Więc teraz, Oli, robimy w ten sposób. Ja to ścisnę. Jak ścisnę, to ty...
Ja włożę.
O, włóż dokładnie tutaj do środka, tylko o, patrz, widzisz, to nie jest tak, nie jest tak łatwo, bo mi tu palce wchodzą, widzisz?
A, bo tutaj musi być.
O, widzisz, nie jest łatwo. O, dobra, teraz, tak, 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 dokładnie.
Okej.
Zobacz, czy tam jesteś w stanie założyć po lewej stronie.
I teraz jestem.
O, i teraz wyszło, dokładnie. I mamy założone.